Siemanko widzowie! E, dzisiaj gramy w Doorsy z moim kolegą Filipem. I pierwszy raz wczoraj przeszłem, w sensie jakie wczoraj, w poprzedniej grze, którą graliśmy, przeszłem figurę. I to z moim kolegą. Zobaczmy, czy mnie na coś mogę tu kupić. No nie tapsy. Ty, nie, nie stać mnie. Witaminy kosztują tyle. Ja mam się... Ej, co mam kupić? Zapalniczka czy łamacz zamków? Dawaj, zbieramy, zbieramy pieniądze, żeby wejść do A zero zero zero. Albo w sumie to nie.
Nie chcę.
Nie. Maciek to ma fajny achievement za A tysiąc.
Hmm.
Dobra. Ciągle mnie wkurza, że w tej grze nie da się kucać. W sensie nie kucać, tylko... O, zapalniczka!
Fajnie.
Zapalniczkę. Halo, bo ja glitcha dostanę.
No chodź. A chcesz rzeczywiście dostać glitcha?
Nie chcę.
No to nie. Nie, wait. Nie mogłem się ruszać. Biegnę. Użyłem tapszy, więcej nie marnuję. Pa.
Jak poszedł? Jak poszedł? No kurna! Nie zachowuj się jak Gilatis. Koneko odkurzacz. No kurde, bo ja serio tego dostanę.
No właśnie o to chodzi.
Ale ja nie chcę.
Kurde, no jak ty tak szybko? Nie, ja nie użyję. Jak ty taki szybki jesteś?
Normalnie, no mogę. O, zapalniczka.
Ale nic nie kupiłeś sobie, ja ci dałem boosta.
Bo mnie nie było stać na y, te? O wiesz. O wiesz.
O nie. <laughs> Na, na serio użyłeś go?
Nie gadaj, że miałeś klucz.
No. Miałem.
Ale ty jesteś. Mam tapsy! Tapsy! No nie, zamknęło się!
Miałem?
Zamknęło się!
Sam?
No kurna!
O, jest.
Zabrałeś mi tapsy!
Ale ja chciałem otworzyć tylko.
O, szafka. To też nie dla mnie. Idzie.
O.
O, tu jest. Ty dużo.
Ty, jakby co, to będzie może mnie stać na krucyfiks.
To co stać?
Moje.
To co?
No.
Idziemy. Nie będę wydawać. Albo w sumie.
No kurna!
No nie wiem.
Ale gdzie są drzwi?
Dobra, idę. I co mam? O. Chociaż tyle.
O. Mam dwieście piętnaście. No tutaj.
O.
Leci.
Mrygało, mrygało. Siema.
Poleciał. A my pod łóżko wyszliśmy.
O, idzie.
Nie ma? Nie ma. Nie ma. Wiesz, że zaraz mnie będzie stać na krucyfiks.
To fajnie. A ile masz?
Mam dwieście piętnaście.
O, to fajnie.
dwieście, dwieście trzydzieści.
To fajnie.
No nie mów, że otworzyłeś drzwi już.
O tak.
No kurna! Dostanę glitcha! Dobra, nie otwieraj! Ty jesteś... Pas.
O, idziemy. Idziemy. Jesteś?
Czemu ja taki szybki? Ej, czemu ja taki szybki?
Nie wiem. O, dobra. Chcesz?
Nie.
Ty, a nie chcesz, dobra, to ja wezmę.
A co było?
To?
Ja pierniczę. No to trzeba było mówić, czy jest świeca.
No to co ty speedrunujesz? A, a ty na serio nagrywasz?
No nagrywam. O, leci, leci.
Nagrywasz? Wiem. Nagrywasz?
No nagrywam.
To fajnie.
No leć szybciej.
Wrzucić. Obiecaj mi, że wrzucisz.
Wrzucę.
Musisz to wrzucić. Obiecaj mi to.
Wrzuc.
Chodź. Obiecaj mi to, wrzuć to. No chodź.
No gdzie?
Nie widzisz mnie? Jestem najjaśniejszą postacią.
Nie widzę cię!
Ty, ty poszłeś do góry, a nie na dół.
A tu jest.
Ty.
Tutaj, dobra. Dobra.
Musisz to wrzucić, obiecaj to. Ja ci zostawię łapkę w górę.
Obiecuję.
A na jaki kanał?
Eee, na komputerowy.
Czyli?
Arek i ziemniaczane Misato.
Misato? Oki.
Tylko weź tak nie speedrunuj też, bo ja chcę pozbierać na krucyfiks. Mam na krucyfiks. Stać mnie na kruca.
Fajnie.
Hmm, o ile chociaż... Czekaj, jeszcze sobie otworzę. Nie, nie dostałem pająka. Musimy... A nie masz tych łamacza zamków?
Mały Pupek. On będzie w naszym teamie.
Wiesz, że ja dos... Wiesz, że ja zginąłem.
Gangu naszym.
Wiesz, że ja od niego kiedyś zginąłem? Normalnie patrzyłem się na oko i zginąłem.
Nie gadaj.
No naprawdę! Jak były...
Ja się patrzę i dostaję.
Nie widzę twojej twarzy. O, widzę. Dobra.
Dobra, nie chce mi się wejść, to jest.
Aha, bo może ja wtedy miałem te oczy takie, wiesz. No gdzie jest klucz? Kluczyk, panie Muczyk. Jesteś? Nie ma.
Powiedz tajemnica.
Czekaj, to przeszukajmy k- pokoju wszystkich. A, może tu będzie.
Czy ty naprawdę tego nie zauważyłeś?
No nie. Gdzie?
E, byłeś w tym pokoju i nie zauważyłeś, że klucz leży na kanapie?
Gdzie?
No chodź!
W którym?
Tym, tu jest!
Pierdziele, jestem debilem.
No nie będę kłamać.
Wydzbany pospolite. Ucieczka, widzowie.
Powinien być, powinien być. Ja mam tabletki, więc mi się uda.
Ucieczka.
Yeah! Widzowie, jeśli tego nie przejdę, a jak Alek to przejdzie, to niech chociaż zostawcie łapkę w górę.
Hmm. To jesteś nowy. Dla Filipa, a nie dla mnie, jakby co. Ej, drugi raz mamy tą samą trasę chyba. Yy, lewo!
Lewo, lewo!
Kuchenna lewo!
Dobra, zostawiacie łapkę w górę.
Zginę! Zginąłem!
Zostawiacie łapkę w górę dla Filipa i dla mnie.
Chociaż tyle, widzowie. No, dziękuję wam za oglądanie. Na razie.